W tym filmie jako Litwa postaram się odtworzyć Wielkie Księstwo Litewskie. Nie będzie to łatwe wyzwanie, lecz jednak jest to możliwe. Więc od razu zacznę sobie rozwijać państwo. Myślę, że to mi trochę zajmie, zanim na jakiekolwiek podboje ruszę. Dam dużo w populację i ekonomię oraz utrzymanie wojska. Teraz jedyne co będę robił, to skipowanie w cholerę dużo tur. A w międzyczasie, gdy skipuję tury, to ci przypomnę o zostawieniu suba i łapki, bo to pomaga mi się rozwijać, oraz możesz wejść na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie. Okej, już się chyba pojawiła inflacja, bo mam o wiele mniejszy przychód, więc pora zacząć rekrutację wojsk, które zaatakują najpierw Białoruś. I myślę, że od razu po, po Białorusi z tym wojskiem, co wyrekrutuję, ruszę na Polskę, bo potrzebuję od Polski aż trzy prowincje. Okej, tutaj Białoruś oporu nie będzie stawiała, bo to jednak nie jest potężne państwo. Myślę, że większy problem już będę miał z Polską, a największy z Rosją, bo od Rosji też potrzebuję trochę prowincji. I myślę, że to z tym będzie w cholerę duży problem. Okej, od razu ruszam na Polskę. O, Polska ma wojnę z Ukrainą. Ej, to źle. Ej, no to tragicznie, bo przecież ja, ja bym wolał, żeby, nie wiem, zaatakuje Polskę, no ale kurde, przecież jakby wolałbym, żeby Polska nie atakowała teraz Ukrainy, bo ile wojska? dziesięć koła tam mieli. Bo chciałbym sobie mieć to ładnie po, po uporządkowane te tereny, które potrzebuję, na to, żeby jedno państwo miało taką ilość terenów, jaką ja potrzebuję. No nie wiem, czy kumacie przekaz. Takie trochę zagmatwane to, co teraz powiedziałem. Jak ktoś nie skumał, to się mu nie dziwię. Okej, czy się zgodzą na taki pokój? Ja im tylko oddam trzy prowincje. Znaczy ja od nich zabiorę w sumie, a nie im oddam. Dla mnie to by było mega fajne, bo już trochę mało wojska mam, ale się zgodzić niestety nie chcą. Dobra, myślę, już uda mi się podbić Polskę w całości. Jeśli znikąd nie wezmą w cholerę dużo wojska, to myślę, że nie powinno z tym być problemów. Nie, no tutaj wręcz Polski zaraz już nie będzie, chłopie, no oni się powinni zgodzić na ten pokój. Ale teraz im pokoju nie będę wysyłał, bo ja tutaj sobie, jak mogę wziąć całą Polskę, no to wezmę całą Polskę. Dla mnie to jest opłacalne, bo będę miał więcej terenów, w których będę mógł później ruszyć na Ukrainę oraz gdzie będę mógł rozwijać swoje państwo. No i fajnie, i ja biorę wasalizację i anektowanie od razu. Okej, ja od razu i Polskę sobie zaanektuję. Okej, tu się odrodziła trochę Polski, nie wiem skąd, lecz mi to nie przeszkadza. No ja mam dużo teraz terenów do zasymilowania. Mam nadzieję, że buntów nie będzie. Jestem czterdziesty siódmy w rankingu, Ukraina jest która? szesnasta, no to będzie problem, myślę. Mogłem sobie jeszcze zaatakować jakieś sobie y, Łotwę i Estonię, ale bym sobie powiększył też granicę z Rosją wtedy. No już sobie tutaj powiększyłem na obwodzie kaliningradzkim, ale, no ale to nie jest to samo. Myślę, że nie będę atakował U Łotwy jest, to oni tylko po to, żeby tam mieć jakieś tereny, aby rozwijać swoje państwo. Dobra, więc teraz trzeba zacząć rozwijać sobie Litwę, aby była w stanie być lepsza od Ukrainy. Tutaj się z, chyba z Ukrainą bardzo lubię, bo widzę, ile mają wojska i no trzeba mieć więcej wojska po prostu, a z tym będzie problem. Okej, trzydzieści jeden punktów mam to w populację, ekonomię, utrzymanie wojska i w, tu w podatki. No i pora już po prostu farmić kasę. Szósta największa potęga w całym świecie. No tu wszystko musi pójść dobrze już. Czy ja ruskich przebiłem? Nie, Ruscy chyba są na piątej lokacie. No to zaraz przebiję ruskich. Okej, więc ilość poborowych. Może by się też na wasalizację i aneksję zgodzili. Myślę, że by było git. Ale to tak z ruskimi można spróbować. Jeszcze Ukrainę może podbija. A Ukraina jest dziewiętnasta w rankingu. Nie no, oni się muszą zgodzić na wasalizację i aneksję. Ruscy są na piątej lokacie, to mógłbym i spróbować zwasalizować i zaanektować, ale, ale nie byłbym co do tego taki pewny, iż się uda. Musiałbym sobie rozłożyć na pewno wojsko na granicy. Ej, ale Rosja miała dostęp wojskowy od Ukrainy. Ej, takie rzeczy mi się nie podobają, bo ja... Ruscy to będzie... Ruscy mają być moi, po prostu. Rosja to będzie kolonia litewska, mówię wam. Okej, jeszcze cztery tury, tutaj Ukraina idzie, dzielnie prowadzi jakąś wojnę, lecz nie na długo. Co Ruscy mają na, robią na moich terenach? Jak im wypowiem wojnę, to oni się nie zdenerwują? Te wojska tutaj i one mi nie przejmą tych prowincji? Wiecie co? To jest błąd gry, więc ja zrobię save'a. I jeśli coś takiego się stanie, co powiedziałem, to po prostu wczytam poprzedniego save'a. No chyba kumacie przekaz. Przebiłem Rosję w rankingu. No nie, no mordo, musicie się zgodzić. Nie zgodzili się. Okej, zrobię sobie save'a. A w sumie przecież mam jeszcze więcej kasy, to... Aha, ja Gruzję mam. Gruzja mi niepotrzebna. Chwila, wyzwolimy Gruzję. Uwolnij wasala, Gruzja... Ust Oni mają tu stolicę chyba. To tu im ustawimy stolicę. Ja Jezu, jak tu wyzwolić wasala? O, uwolnij wasala. O, no i Gruzja powstała. Ja nie potrzebuję tych terenów. Tam też Rosja pewnie mnie zaatakuje. Jak już ich zaatakuje... Jak ja zaatakuję Rosję, to nie ma sensu w ogóle tam przeznaczać jakiejś kasy też na asymilację jakąś. W sumie to jeszcze może się zgodzą na wasalizację. Więcej wojska sobie ogarnę, bo jeszcze jakiś budżet, przy, ta budżet, przychód mam. Okej, wyrekrutowałem sobie więcej wojska, no. Jestem pierwszą potęgą na świecie, a Ruscy są siódmi. Zgodzili się, dobra Jezu, bo podbijanie ich i jakby się jeszcze na pokój nie zgodzili, to by była istna tragedia. No to co? Czekamy dwadzieścia osiem tur. Ruscy nie mogą mi się zbuntować, bo zabrałem im... Yy, nic mi nie muszą płacić. No i kozacko, no i wystarczy czekać. trzy, dwa, jeden. Chęć wolności sto procent. Nie na długo. <laughs> Nie na długo. To nie jest Wielkie Księstwo Litewskie, tylko to jest ogromne Księstwo Litewskie. Ja pitole, to poza Europę wychodzi. Pa widzowie.